Cześć wszystkim, z tej strony Foxa. Na dzisiejszym odcineczku zobaczycie sobie, jak po prostu taki tutorial, bo można powiedzieć, nie wiem, co mi się stało ze skinem, ale chyba każdy tak ma. Bo jak widzieliście, niektórzy mają po prostu takie kółeczko. Niektórzy z was na pewno wiedzą, jak to zrobić, ale może niektórzy z was nie wiedzą. I pewnie widzicie, że po prostu lepiej się z tym gra niektórym. O, nie mówię, że wszystkim. No nie wszystkim, po prostu się dobrze z tym gra. I ogólnie, już wam mówię. Ogólnie mieliście jeszcze na moim kanale tutorial jeden, jak po prostu usunąć ten pasek tutaj na dole. I ogólnie musicie wejść tu, o Boże, tutaj w ikonkę Robloxa w lewym górnym rogu. Klikacie sobie tutaj i macie osoby ustawienia. Klikacie sobie ustawienia i macie przełącznik blokady kamery. I ja mam włączone, jak klikniecie sobie wyłączone, no to wam nie będzie działać. Po prostu klikam teraz i nie działa. No i kliknijcie sobie, że włączone. U niektórych już to jest, bo na przykład u mnie było, jak zaczęłam grać w Robloxa. Ale ogólnie to właśnie taki tutorial, bo niektóre osoby się mnie pytały i tak właśnie. I ogólnie chciałam was poinformować o konkursie, który będzie. Na razie wam więcej informacji nie zdradzam, ale na pewno będzie to konkurs, żeby pojawić się na moim odcineczku. Więc no wiecie, żeby pojawić się na moim odcineczku, więc polecam przeglądać moje filmy, więc widzimy się w następnym odcinku, w którym powiem więcej o tym konkursie. Jak chcecie jakieś tutoriale albo coś innego, no to piszcie w komentarzach. To pa, widzowie. I oczywiście zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie łapkę w górę, no i oczywiście subskrypcja z dzwoneczkiem, żeby być z każdym moim filmem, więc <clears throat> widzimy się w następnym odcinku. To widzimy się tak i bye!